Cześć wam i chwała, zniesławieni z tej strony KOKOSfly, a to jest Dishonored i kontynuujemy naszą wędrówkę w celu eliminacji nadrewidenta Campbella. Także idziemy sobie do biura nadrewidenta. Przedostaliśmy się w miarę czysto przez to wszystko, ale mam nadzieję, że tutaj też będzie dobrze.
For the outsider himself has these five by which he hopes to
Serduszko się znajduje gdzieś tutaj.
He is patient, for he waits every hour and every day of our lives for a moment of weakness or
Say what? Musimy iść na górę i na dół.
that he may enter our hearts. He is subtle, for many do his work.
Dobrze, że tutaj są ustawione takie dogodne zasłony, że tak powiem.
He is strong, and only by utmost striving
Zobaczymy, ile mamy. O, tylko dwie strzałki usypiające, no niedobrze.
persisting. He is various, for there are 7 gates by which he may enter a man's heart, and 70 kinds of spirits which live on and beneath the earth. And the arts and tricks of black magic are without number. And he is eternal, for he has lived long ages before we are born, and will continue thus long after we are dust.
Ups. Spoko, to tylko szczur.
Overseer Sturgis, my youngest sister lives with my wife and me, but does not cook or clean. She thinks on curious subjects, machinery and numerical calculations, and only yesterday she spoke of a wish to read a book.
Kobieta przeczytać książkę
What shall I do?
This is very troubling, for such a young lady is easy prey to the outsider, if not already within his grasp.
powinien się zlać. Powinien się zlać i powiedzieć: nie! Kobiety nie mogą się kształcić.
Watch her signs of it. She may fall into fits, or be heard speaking to the empty air, or laugh or cry without provocation.
Oh yeah, baby.
Perhaps a disfigured man may come and inquire after her.
Jezus Maria.
Or you might discover small items in the house, branded as if by intense heat, or the bones of rats may be found in her bedclothes.
Hello.
Be wary.
Overseer Sturgis, is the outsider a winged serpent?
Jezus Maria, dajcie spokój, kurna.
Well, Coriander of Orlu wrote that such serpents are kin to the whales and leviathans, and indeed sailors off the shores of Pandyssia tell of great winged shapes circling far inland, if such reports are to be believed. But the outsider is something else, flesh, a being that haunts creation from first to last, incorporeal, but not force.
Jezus Maria, dlaczego oni tak chrzanią głupoty totalne, no. Nie wiem, czy jak tutaj się przedostanę, to będzie okej. Ale nie mam ochoty uśmiercać nikogo z góry.
And so, not a winged serpent.
In dreams, I have seen my hands raised against my own child.
Has the outsider already corrupted me?
In the of high
Dobra, może uda się skoczyć na plecy temu gościowi.
it is rumored that the great man conversed with the outsider in dreams, so it is true that he may walk the earth.
No tutaj była bardzo dobra okazja, ale niestety nie wykorzystaliśmy jej.
But as to raising the hand, it is not always wise to do so.
Jak gadają, Jezusie Mario.
I myself benefited by many a chastisement in my youth, many indeed, and not lacking in enthusiasm.
Tam jest kilka szczurków. No okej, dobra, przed nami okazja. Coś mi się kurna zdaje, że tamten gościu będzie schodził z góry, chyba że to był właśnie ten, który... No dobra, złożymy go tutaj w ofierze. A, pistolet, a i tak przecież mam już full tej amunicji, ale dobra, dobrze to załatwiliśmy. Może teraz wybierzemy się pod tamtą runę. Po tamtą runę. Tutaj nie ma nikogo zupełnie. I chyba nawet nie ma nic do wzięcia, ja wam powiem. Ten gościu dziwnie mu z oczu patrzy. On zapewne sekret. Żeby to był pokój nadrewidenta, że coś takiego? Chyba nie. Do psiarni to ja na pewno nie chcę iść. A, to był ten pokój, w którym odbyło się tajne spotkanie. Dobra, jednak nie chcę. No nie! Aha, myślałem, że kurna cały portfel z ramą weźmie. To by było już po prostu lolowe. Oj, strzałka usypiająca ekstra. Moje dziewczęta! Nie jestem Campbell, nie jestem pewna, jak działa moja poprzedniczka, ale od tej chwili, jeśli któraś z moich dziewcząt spróbuje cię szantażować, zamiast robić ci coś przyjemnego, odeślij ją do mnie, do Golden Cat, zamiast kombinować z jakimiś własnymi planami. Musiałam wymienić 3 dziewczęta w ciągu tej samej liczby miesięcy, albowiem były zbyt zmęczone. A możesz sobie wyobrazić, że biznes rozkoszy cielęcych nie kwitnie, ojej, cielesnych, nie kwitnie w tej ogarniętej zarazą dziurze, którą nazywasz miastem, kochaniutki.
Dobra, dobra, zaraz to podniesiemy. No, jesteśmy na maksymalnym zdrowiu.
Curse those fools at Coldridge for letting Corvo get away. Who knows what the man could do now? Hiram, or the Lord Regent, as he asks us to call him now, seems to have faith in all the Sokolov's security devices he's put up all over the city, but I'm not so sure.
O.
At least the girl has been moved to a safe place. Visiting her twice a week has given me ample opportunity to inspect the facilities, as they say. So there's an upside, at least.
Mhm. Dobra, mamy runkę. Pięknie. 6 na 7, wow. Ekstra. No to jeszcze jedna gdzieś, ale to na górze akurat. No dobra, czyli weszliśmy sobie do góry. Znaczy do dołu. Mam nadzieję, że tamto zbiegowisko już się rozeszło. Łocie w mordę. Fuck, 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 fuck. Widzieliście to? Widzieliście to, jak tamten gościu schodził? Na pierdziele, dobre, dobre, dobre. Nie wiem, jak oni mnie mogli nie zauważyć, ale okej. Nie będę w to wnikał. Żeby coś ciekawego znajdowało się na górze, mój przyjacielu. Okej, poczekamy, aż ten podejdzie znowu w to miejsce. Cholera jasna, nie wiem, czy go nie zauważę. No wolę jednak, słuchajcie, wyrzucić to ciało tutaj. Albo jednak dalej. No okej. No tego nie da się już zamknąć, nie fajne. Dobra, zobaczymy, jak oni tutaj będą się poruszać. A najlepiej będzie, jak ten cieć jednak tam podejdzie. Okej, idzie już sobie. No i powinniśmy z łatwością sobie go ogłuszyć. O, fuck me. Fuck.
Kurna. Jezu, jakiego miałem farta, że tylko on się zorientował, że coś jest nie halo, ale... Huh. Myślałem, że w ogóle wszyscy się nagle zlecą. O, staniki są jeszcze, ale to niestety nie jest do jedzenia. Ojej. Dobrze, tylko ten na górze został zaalarmowany, Cieciosław. O kurna. Spuściłem go ze schodów. Shit. Się zabił, ale dobrze jest wiedzieć takie rzeczy. Dobra, serce było gdzieś totalnie na górze, a na razie żadnych tutaj przeciwników nie ma blisko. Pytanie tylko, czy mogą się tutaj zlecieć, ale chyba nie. Mapa obszaru. Mhm. Gdzie jest nadrewident się mieści? A, w sali spotkań zapewne go znajdziemy, czyli już tutaj. A tam jest alarm. Tutaj coś jeszcze było? Nie. Oho, dwóch jest gości. Tylko teraz trzeba obadać ścieżki ich poruszania się. No, ten wzrok jest po prostu niezbędny. Dobrze, dobrze, on idzie tutaj, pięknie. Potem się pewnie cofnie. No, piękny panie. Nie wiem, czy potem się uda w lewo, czy w prawo. Okej, w prawo. Okej, no to zaraz go zdybiemy tutaj. O, niebezpiecznie blisko. Ja się skradłem. Mógł po prostu się odwrócić i tyle by tego było. Pistoletu mamy już aż nadto, naboi do pistoletu i teraz jeszcze tamten przyjemniaczek.
Dwóch jeszcze tutaj jest cieciosławów. Nie, nie będziemy rozbrajali tego alarmu. To jest kompletnie niepotrzebne. Lepiej ich eliminować jednego po drugim.
Did you get caught in the lockdown last night?
6 hours. Sir,
To zajebiście.
get off. I know you're here.
No cóż, strzałki usypiające są właśnie na takie okazje. Zmarnowałem trochę many. Ale alarmu ciecie nie podnieśli. To bardzo dobrze. Strasznie szybko sobie odpuścili ten pościg. W ogóle się tym martwym gościem nie przejął. Dobra, on jest teraz zaalarmowany. Ja wiem, że tutaj był jeszcze jeden cieciosław. Nagle się znalazł tutaj gdzieś na dole. Okej, lepiej nie będziemy go spuszczali na dół, tylko go przeniesiemy sobie, o, na przykład tutaj, do jego śpiącego kolegi. Powiedzieć, że naprawdę szybko sobie odpuścili ten pościg. Zaskakująco szybko. Podejrzane. O, i tamten się przeniósł, wreszcie się przemieścił. To jest ten sam, który wychodzi z tamtych drzwi.
All right to her ahead.
Hello, my good sir. Okej. Spokojnie, jednego po drugim, jednego po drugim. Tego wymaga cała sytuacja. I tutaj do kącika. Szkoda, że oni żadnego hajsu przy sobie nie mają, tylko te pistolety. O, tam jest jeden cieciu.
Lol, kolejny? Lol. Okej.
I'll earn another promotion.
Fuck, dobrze. Myślałem, że już wejdzie przez te drzwi ten gościu, ale nic na szczęście takiego się nie stało. Zaraz poszukamy sobie serca kolejnego. Ono powinno być gdzieś tutaj na górze. Rety, a ten zniknął. Nie wierzę. Obudził się? Oni się tutaj budzą? No bo to by było logiczne jak najbardziej, ale myślę, że z tą logicznością jest generalnie tutaj na bakier.
I trust you. I hear the watch is having trouble holding the side streets.
Bunch of children playing games, that's all it is.
Good, good. And your niece, Callista, isn't it? I'm very concerned.
Kurna, tutaj wiem, że coś miałem zatruć.
She'll be back. We're searching district by district.
Przestaw truciznę w stronę Campbella.
Callista's a resourceful one. Probably found a safe place to hole up.
O rety, nie wiedziałem, że jak tutaj wejdę, to już aktywuję tak jakby to całe wydarzenie.
If my overseers hear anything, I'll come straight to you. Time for drinks. I hope you won't refuse.
No dobra, chyba tutaj nie powinni mnie zauważyć, tak mi się wydaje przynajmniej.
Locked?
Jakby co, to możemy sobie
Servant must have been in here. Let me see. It seems I have the wrong one.
tutaj powiedzmy się ewakuować.
No. Ah, here we are.
Jezus Maria, ile zajmuje otwarcie drzwi jednych.
Now if you'll join me. Men will come get you when we're finished. Keep each other entertained in the meantime.
I don't understand how this got so unpleasant.
Nie wiem, którego to już miałem uratować albo oszczędzić, ale skoro nie zabijam żadnych osób tutaj, to jak najbardziej chyba
Oh, I agree, I agree. A whore dies and suddenly this. Do you have wine? It's a Tyvian red.
Thank you.
mi się to uda.
Now, to business. What would you say happened last night?
To be honest, I'm not even sure. My men, your overseers, a few whores, maybe a little too much ale. One harmless prank with a runaway chicken, and 10 minutes later, Trevor's Alley is a sea of blood and teeth.
Żart z uciekającym kurczakiem? Lulz.
I almost wish I'd been there.
Wdychaj, Campbellu!
Take it easy there, old son.
I'm all right, Colonel. But down the wrong way.
Now about these overseers.
Who are just as guilty as my own men, if not more.
But my overseers have a name to protect. I can't allow you to... Oh no. This can't be happening. Who's done this?
What on earth are you talking about?
No time, no time. Listen carefully. You must instruct the Lord Regent to burn the Black Book. Understand? Burn it!
What black book? What do you mean?
Tell him, warn them, and then die of plague, you useless incompetent! I never liked you.
Fajna animacja całkiem.
Campbell? He's dead. Guards! Guards, get in here!
Tak, to chyba już pora, żebym się usunął w bezpieczne miejsce.
By the prophecies, what have you done?
He's been poisoned. There was a younger of your order in here before. An initiate, perhaps. Detain him.
You don't give orders here.
Don't be a fool. He must be running already. Get after him! I'll be filing a full report.
Stuff your report, Colonel, and I'll have your weapons at once.
Idiot! One step closer and I'll gut you.
You've forgotten where you are, Captain. You've no power here.
You'll regret this!
Ring the alarm!
Ah!
What?
We'll have to fight our way out.
All mouth, no trousers.
Mam nadzieję, że to nie zabiło tego wujka. Ktoś tam powiedział. Nie no, chyba sobie jaja robicie, że ten gościu na przykład się nie zorientował co i jak.
Let's just see what happens if I get another crack at this guy.
Dobra, na razie sobie spokojnie tutaj przeszukamy wszystko. Dziennik szantażysty. Jezu, ten jeszcze kurna grzebie tutaj. Co oni widzą pod tą cholerną ławką? Nie mam pojęcia. Zobaczcie, no nie mają nic przy sobie ciekawego, szczerze mówiąc. O, nie mam więcej eliksirów, to zużyjemy sobie. Jest! Cel uratowany, Colonel. No to chyba poszło całkiem nieźle. Okej, gdzie jest to serduszko? Bo jeszcze tutaj po nie pójdziemy. O, tutaj jest runa, wow, ale fajnie.
Oh yeah, baby, let's have some powers. Regeneracja zdrowia, patrzcie. Tutaj jednak zdrowie się regeneruje, jeżeli to ulepszymy. Koszt to są niestety 3 runy. No w ogóle nie mamy run na to, żeby cokolwiek tutaj ulepszać. W tej chwili przynajmniej. O, tutaj coś jest. Cholera. Tego ciecia trzeba będzie jednak wyeliminować.
None of this would have gotten so bad. That damn fool Corvo hadn't killed the Elders.
O, tam daj spokój, stary. Ten głupiec Corvo cię przynajmniej nie zabije i bądź mu wdzięczny, że coś takiego się stało. Nie jestem żądnym krwi sadystą, ale być może te szczurki się tobą zajmą. Teraz tak. Ty miałeś przecież klucz, cholero jedna. Widziałem. Ten klucz gdzieś ci upadł, czy co? O. Dziwna sprawa. Tutaj w sumie byśmy mogli coś sobie poograbiać. Na przykład sakiewkę sobie wziąć.
Back to the beginning.
No.
It was Martin's plot to break him out of Coldridge Prison. That's clear enough. But why Corvo, the one man feared throughout the Empire? He's as bloody-minded as they say. Left a trail of walking, dodged the axe.
Hołdę trupów? No chyba se jaja robisz, kurna, nikogo nie zabijałem.
He had help, yes, but how far does it go? The trail goes to Martin, but Martin knows everyone, everywhere.
Kim jest ten gościu? Może tutaj są jakieś plany. Dobra, tylko się nie odwracaj, tylko się nie odwracaj. Dziękujemy ci bardzo. Rewident po prostu. Posunięcia Corvo Attano. Tego jest za dużo, żeby czytać. W komitywie z pasterzami wołów tuż pod miastem. Byłem widziany z nieznaną kobietą w pobliżu wrót frontowych. Wszedłem do kanałów pod więzieniem Coldridge, to doskonale chyba sobie przypominamy. Ale ktoś tutaj zeznaje, że posłyszał konwersację sugerującą, że jedna z zamieszanych stron posiadała wiedzę o podmiocie, o szatańskim pomiocie. Ruszalni sojusznicy nieznani. Mapa Starego Wybrzeża, o śluza w zalewie. No, ani jednego planu nie widziałem, wiecie? To jest dosyć dziwne, że tak powiem. Trochę jakiejś kasy, nic szczególnie interesującego.
Tutaj nikogo nie ma. Gdyby był, to bym go już wykrył. Uuu, pokój przesłuchań. To jesteśmy w stanie normalnie dostać. Jako że już tak jakby mamy klucz, ale moglibyśmy się też tędy dostać, to nie ma żadnego problemu. I jeszcze może sobie tutaj zajdziemy. Skoro to było zamknięte na klucz, to tutaj może być coś interesującego. Oczywiście żadnego serca nie potrzebujemy aktywować, ponieważ już wszystko zebraliśmy. Strzałki usypiające o piętnowaniu heretyków. Piętno heretyka. Ale na cholerę mi to jest tak naprawdę. Piętno heretyka zarezerwowane jest dla tych rewidentów, którzy popełnili występne akty przeciwko zakonowi, ale nie złamali zasad w sposób zmuszający do wykonania egzekucji. Pokój przesłuchań tu w biurze nadrewidenta czeka gotowy do rytuału piętnowania na wypadek zajścia takiej potrzeby. Samo piętno heretyka ma być przechowywane w tym samym pokoju. Nie wiem, co to ma być i dlaczego mogłem to sobie podnieść.